Hej, Ben! Spodziewasz się kogoś w tym labiryncie? A, tam jest Carl! Udało się, Carl! Ukończyłeś labirynt w rekordowym czasie! Oho, chyba ktoś potrzebuje super ciężarówki. Lepiej szybko jedź do bazy. To Chad i Matylda. O, ktoś kradnie rzeczy z plaży? Puszki z sokami, piłkę do nogi i piłkę do siatkówki. Skarb też? Ukradli nawet lornetkę Chada. Chad potrzebuje swojej lornetki do pracy. Kto mógł zrobić coś tak strasznego? Czy to był jakiś pirat? Szybko, super ciężarówko! Super ciężarówka już tu jest! Okej, wy dwaj będziecie patrolować brzeg, a tymczasem super ciężarówka pojedzie w głąb plaży. Nigdzie ani śladu po tym piracie, co? Dalej nic? Może powinieneś się transformować superciężarówką? Super helikopter? Doskonale! Wow, teraz wszystko widzisz jak na dłoni.
Tu dalej nic nie widać.
O.
I tutaj też nic. Tak szukanie igły w stogu siana.
Mhm.
A, tu jesteś, mały piracie. Mamy cię! O nie, on ma problem. Nie może wjechać na ten kamień. Super ciężarówko, jak go dosięgniesz z powietrza? O nie, on się obsuwa do wody. Pospiesz się, super ciężarówko, albo nasz pirat wpadnie do wody.
<gasps> O. Mhm. Ha.
Świetny pomysł.
Aha.
Użyj swojego gadżetu.
Aha.
Tylko spokojnie, mały piracie. Super ciężarówka panuje nad sytuacją. Ło, mało brakowało, ale złapałeś go. Dobra robota, super helikopterze. Spisałeś się na medal. Ahoj, super ciężarówko. Dziękujemy, że uratowałeś naszego pirata, a wraz z nim nasze skarby. Te złote monety to jest właśnie jego skarb. Do zobaczenia wkrótce, moi przyjaciele. Ahoj! Nasza ekipa budowlańców pracuje dzisiaj od samego rana. Ciekawe, nad czym pracują Billy i Edna. Wow, to jest bardzo dużo cementu. Edna, uważaj! O nie! Billy, z prawej! Możecie się stąd wydostać? O, ten zbiornik nad waszymi głowami chyba zaraz spadnie. Potrzebujecie pomocy. Karl, potrzebujemy twojej pomocy.
Ma, balaba.
Oglądacie Lego The Movie?
Walama.
Wybacz, ale mamy poważny problem. Billy i Edna są uwięzieni w mokrym cemencie.
Widzisz, Carl? Są w poważnych tarapatach. Carl ma chyba jakiś pomysł. Wow, jak tu dużo gapiów. Zobaczcie, to super ciężarówka. Przetransformował się w młot pneumatyczny. Chcę rozkruszyć ten cement, uderzając go rękawicą. Superciężarówką musisz się pospieszyć. Ten zbiornik długo się nie utrzyma. O nie, twój mechanizm się przegrzał. Kończy nam się czas, superciężarówko. Szybko wymyśl coś. Zaraz, zaraz. Przecież masz swoje gadżety. Użyjmy ich. Wow, wygląda super cool, ale nie wiem, co to jest. Musi zrobić coś, co uratuje naszych przyjaciół. Tak, to laser. Billy jest wolny. O nie, ona spadnie lada chwila. Tak, świetny pomysł. Och, mało brakowało. Tak, super ciężarówka i jego mega gadżet uratowali Ednę. Brawo, nasz bohaterze. Edna chce podziękować ci za ocalenie jej życia. Chyba superciężarówka wie, jak możesz się odwdzięczyć. Ha? Czyżby to była impreza Lego?
Wow, ale fajny Lego samochód! Ale gdzie jest superciężarówka? Superciężarówko, ta impreza Lego była świetnym pomysłem.
Malamaya. Ah,
Brawo, Karl. <clears throat> To znaczy superciężarówko. Do zobaczenia, moi przyjaciele.